We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling.
Witajcie kochani, piątego grudnia. Dzisiaj śniadanie prawie takie same jak wczoraj, ale dzisiaj jest krem jaglany, wczoraj był budyń owsiany, rymuję. I do tego banan, e, maliny mrożone oraz masło orzechowe już dodałam do środka i zabieram się za jedzenie. Witajcie, dzisiaj mamy sobotę, zaczynamy weekend. Nie mogę uwierzyć w to, że nagrałam już cztery filmy, a teraz będzie to piąty, że jakoś daję radę, że wiecie, nie załamuję się, bardzo, bardzo się cieszę i e, staram się Wam przekazywać pozytywną energię właśnie na tych świątecznych filmach, żebyście też oglądając je mieli pozytywny nastrój i mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze. Chcę być z Wami jak najbardziej na bieżąco, jestem też na Instagramie, informuję Was, kiedy są vlogmasy, kiedy właśnie będę je wstawiała, także obserwujcie mnie, kliknijcie także dzwoneczek tutaj na kanale, aby nie ominąć właśnie żadnego vloga, e, ponieważ staram się nad nimi, chcę, żebyście po prostu byli razem ze mną przez cały grudzień, żebyście odliczali. No i tak jak weekend u mnie zawsze wiąże się ze sprzątaniem mojego pokoju, a teraz dodatkowo jeszcze z ubieraniem choinki, ponieważ e, taka jest tradycja u mnie, taką sobie właśnie tradycję zrobiłam, że mm, od kilku lat zawsze przed Mikołajkami już mam ubraną choinkę w pokoju. Ja w pokoju mam sztuczną choinkę, więc ona może sobie stać przez cały grudzień i to nie będzie przeszkadzało. U nas na dole w salonie jak zwykle będzie taka duża, żywa choinka, ale ją ubieramy zazwyczaj kilka dni przed świętami, aby po prostu pięknie wyglądała. No i dzisiaj będzie trochę takie clean with me świąteczne ze mną. Chcę też trochę ozdobić ten pokój na święta, ponieważ mam trochę dodatków, dokupiłam też kilka. No ale jeszcze nie poustawiałam ich nigdzie, muszę najpierw posprzątać w tym pokoju, e, wszystkie rzeczy poprzenosić, ponieważ mam tutaj jeszcze jakieś paczki nieotworzone, więc jest tego naprawdę dużo. No i tak jak sobota, no to właśnie sprzątanie i mam nadzieję, że szybko mi się uda to zrobić, ponieważ planuję jeszcze dzisiaj nagrać jeden filmik, chociaż wątpię, że mi się to uda, ponieważ jeszcze mam do szkoły kilka rzeczy do zrobienia, a jutro są Mikołajki i też planuję dla Was nagrywać vloga. Trochę mam tych obowiązków na weekend, w przyszłym tygodniu też sporo rzeczy mam wrażenie, że będzie się działo ze szkoły i też takich, wiecie, moich prywatnych. Także mm, no muszę się sprężyć. Dzisiaj nie mogłam w ogóle wstać z łóżka, mimo tego, że o ósmej trzydzieści miałam budzik, ale po prostu nie wiem, jeszcze przesyłam rano film, bo na początku się przestraszyłam, że on w nocy się dodał, ale okazało się, że w ogóle się nie przesłał. I no niestety muszę teraz tak trochę przesyłać go na szybko, żeby właśnie był jeszcze o jedenastej na kanale, ponieważ umówiłam się tak trochę z Wami, że w weekendy filmy będą nieco wcześniej, ponieważ macie więcej czasu, ale jeszcze nie wiem, jak to będzie, bo naprawdę montowanie tego wszystkiego, wysyłanie na YouTube'a, robienie miniaturek, no jest dość pracochłonne. Zaraz otworzę sobie kalendarze adwentowe, ja już jestem po śniadaniu ogarnięta w miarę. No i teraz jak jest ładna pogoda, jest światło, to biorę się właśnie za sprzątanie tego pokoju. I najgorsze jest to, że nie wiem, od czego zacząć. Ja zawsze mam taki problem, ponieważ Um, przez cały tydzień gromadzą mi się jakieś rzeczy, jakieś różne paczki właśnie, jakieś takie... Robi się po prostu bałagan i później nie wiem, gdzie mam to wszystko <laughs> wynosić, co mam z tym robić i jakby jak to sprzątać, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj jakoś fajnie ten pokój ozdobić. Choinkę chyba ubiorę trochę później. Najpierw posprzątam, żeby było już czysto i postawię moją białą choinkę. W ogóle w tym roku mam trochę inną. Ona będzie wyglądała pewnie identycznie jak ta moja zeszłoroczna, ale po prostu musieliśmy już kupić nową, ponieważ tamta z tamtego roku nie wyglądała już tak fajnie. Ale nie wiem, czy będzie większa, czy będzie wyższa. Jestem bardzo ciekawa, ponieważ jej właśnie jeszcze nie rozkładałam, więc zrobię to razem z wami. Otwieram pierwsze kalendarze adwentowe z czekoladkami. I dzisiaj chyba jest jakaś dziewczynka w czapce, tak mi się wydaje. Światełka zapalone, to od razu ładniej to wygląda. Tutaj jest N Y X i jest scrub do ust. Tak, w sumie fajnie, ja mam um, trochę dużo tych scrubów do ust w mojej kolekcji, ale fajnie, przetestuję sobie i jest on dość spory. Lumene to jak na razie jeden z moich faworytów. I jest to taki oto krem pod oczy. Tutaj Nuxe. Jak na razie przyznam wam, że ten kalendarz jest w sumie spoko, ale też mnie jakoś bardzo nie zaskakuje. Nie jest to coś takiego wow. I w sumie znowu coś podobnego co wczoraj chyba, czy przedwczoraj. E, coś do twarzy, do ciała, jakiś żel myjący. Um, szkoda, że właśnie powtarzają się mniej więcej te rzeczy, one są takie podobne. Dzisiaj obstawiam, może będzie zwykły karmel, ponieważ chyba tego jeszcze nie było. Tak, ale kozacko, dzisiaj jest sam karmel. Tutaj Kinder i znowu jest to czekoladka zwykła z Yves Rocher. Też jestem jak na razie zadowolona. Nie wiem, czy ja dobrze to rozumiem, ale chyba to jest jakaś płukanka do włosów, o ile dobrze czytam, chociaż mogę się mylić. Jeszcze sobie przeczytam na stronie, zobaczę. W sumie nigdy nie miałam z czymś takim styczności, więc ciekawe. Tutaj jest zdrowa żywność. Coś tutaj się niestety mm, przekrzywiło, ale mam. Jest to krem owocowy śliwka, ale przyznam wam, że już właśnie była taka pasta orzechowa też w takiej gramaturze i według mnie to jest nieco za mało. Oto produkty z kalendarza adwentowych. Ciężko jest mi wybrać ulubieńca, ale niech będzie to ten krem oraz ta milka karmelowa. Powiem wam, kochani, że ta piosenka, e, mimo tego, że jest dość krótka, znaczy w sumie to nie wiem, czy powiedzieć, czy to jest piosenka, bardziej taka melodia e, z Kevina, budzi we mnie takie emocje, taki vibe, że możecie sobie przesłuchać. E, naprawdę, no, kocham totalnie i chyba Kevin nigdy mi się nie znudzi, już nie mogę się doczekać i naprawdę poczułam taki typowy świąteczny klimat właśnie słuchając jej. Mm, tak samo jest z tą melodią właśnie z Kevina. Serio, przyznam wam, że jak nie wiem, słucham tego, to po prostu mam ten film przed oczami. Tutaj mam trochę świątecznych ozdób. Jest to w sumie większość takich właśnie jakichś figurek. Tutaj mam taką choinkę świecącą. Tutaj aniołka, e, renifera, jakiś domek, jakiś lampion, to co kupiłam wczoraj.
Więc muszę to jakoś porozdzielać na każdą część pokoju, żeby coś było. Jestem bardzo ciekawa, czy uda mi się wszystko jakoś ładnie poukładać. Mam małą obsuwę z filmem, ponieważ dopiero ma osiemdziesiąt procent, a jest już jedenasta, a miał już być na kanale. Pomińmy to. E, czas posprzątać w pokoju, także zrobię Wam może takiego szybkiego timelapsa, żebyście widzieli, co robię, ale żeby to nie trwało aż tak długo. Także teraz rzecz, której nie lubię robić, czyli zmienianie pościeli. Mam tutaj taką bardzo ładną z myszką Miki. No i stwierdziłam, że muszę to zrobić, e, ponieważ ja ogólnie bardzo lubię, jak w pokoju jest tak czysto, schludnie. A że jutro, wiecie, Mikołajki i fajnie było, żeby było ładnie w tym pokoju. No to też zmienię oczywiście tutaj koc na świąteczny.
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size.
Wydaje mi się, że aktualnie jak jest taki klimat właśnie zimowo-świąteczny, to zostawię tylko i wyłącznie te cztery poduszki, a pozostałe po prostu schowam, ponieważ nie chcę łączyć, wiecie, mnóstwa kolorów, a fajnie jak właśnie to łóżko wygląda w samej szarości.
Gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents.
Bardzo duża część pokoju już jest posprzątana, jeszcze muszę wziąć odkurzacz, wszystko tutaj odkurzyć. E, no i jeszcze zostało mi kilka takich miejsc pojedynczych, ułożyłam już tak trochę dodatki świąteczne. Jeszcze planuję na toaletce zawiesić e, takie światełka, śnieżynki, e, więc muszę pójść po baterię, przykleić je tutaj na tą toaletkę. E, I w sumie jakoś tak szybko mi poszło, cieszę się, to wszystko ładnie wygląda. E, jeszcze planuję wziąć dywan, ale mając zwierzęta, no po prostu ten dywan szybko się brudzi, więc chcę tylko na jakieś, wiecie, fajne okazje, więc pewnie jak już będzie stała choinka, to dopiero wtedy go wezmę. I w ogóle nie wiem, gdzie choinkę w tym roku postawić, czy tutaj, czy tu. Nie wiem, jeszcze zobaczę. Mam tutaj już w pudełku choinkę, którą zaraz będę ubierała, nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę. Ja już jestem po obiedzie, wzięłam sobie tutaj światełka, przetestowałam, czy wszystkie są dobre. Mam sporo bombek, więc będę Wam trochę pokazywała. Też przyspieszę Wam, żebyście zobaczyli to wszystko. Najpierw muszę w ogóle tą choinkę rozłożyć, żeby zobaczyć, jak ona się prezentuje.
As long as I spend this day with you, mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh, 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 ooh.
Nawet nie wiecie, jakie to było ciężkie, nie wiem, trudne, żeby tą całą choinkę, wiecie, tutaj rozłożyć, bo naprawdę rozkładanie tego wszystkiego było dość pracochłonne i tak to w ogóle nie jest jeszcze w stu procentach dobrze. Mam teraz rozkminę, czy zostawiać tą choinkę tutaj, czy przenosić ją tu. Wydaje mi się, że w tym roku zrobimy tak, że właśnie tutaj będzie choinka, lampa, fotel i tutaj jeszcze mój stolik. Nie chcę jej chyba tutaj stawiać. Wydaje mi się, że tak zostawię na razie. Tutaj też jest kontakt z tyłu, tą lampę przeniosę tu, jakby do kontaktu. No i zobaczymy, teraz biorę się za światełka.
La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time
Zobaczcie, mam już światełka. Stwierdziłam, że pomieszam kolory, dam trochę odcienia ciepłego i takiego właśnie zimnego. E, zaraz jak będą bombki, to to ładniej będzie się prezentować. Zaczynam od takich bombek standardowych, jednokolorowych, które mam co roku, e, mam ich najwięcej, e, i one tak uzupełniają tą choinkę, także zaczynam. No, nie wiem, nie, nie dociera to do mnie, że dzi- już dzisiaj ubieram choinkę i w ogóle jest grudzień, ten klimat świąteczny, mimo tego, że wiecie, wszystko jest super, to w mojej głowie jednak jest takie, co ty, Mela, robisz w ogóle? Co ty robisz? No, standard, standard, rozbiła się. To jest już po prostu tradycja.
making our Christmas memories. Oh oh, la da da da, oh oh oh, la da da da, oh oh oh, la da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you.
Kochani, choinka ubrana tak się prezentuje. Według mnie bardzo, bardzo ładnie. Cieszę się, że już mam ją w pokoju, ponieważ wprowadza go w taki świąteczny klimat. Ja też od razu tak miło się czuję, siedząc tutaj, spędzając czas. Dodatkowo tutaj e, obok są świąteczne dodatki. Tutaj na toaletce powiesiłam jeszcze takie śnieżynki, takie lampki. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się podoba mój pokój ozdobiony na święta.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas.
Czas na kalendarz adwentowy dla widzów. Dzisiaj piątka. Jestem bardzo ciekawa, co się trafi. I dzisiaj są to produkty od The Body Shopu. Nie będę tego otwierała, ale jest to zestaw kosmetyków od The Body Shopu. Ja także testuję ich różne świąteczne kolekcje i naprawdę jestem bardzo zadowolona. I losuję numerek. Zaraz muszę iść do komputera sprawdzić. I dzisiaj wygrywa Emilia z Olsztyna. Także gratulacje, leci do Ciebie taki zestaw. Nie odzywałam się trochę do Was jakieś dwie godziny, ponieważ dość mocno ogarniałam szkołę. Miałam naprawdę sporo rzeczy do zrobienia, coś tam do prezentacji na polski, coś z angielskiego musiałam zrobić, e, z historii. Naprawdę trochę tego było, więc stwierdziłam, że zrobię to dzisiaj, żeby jutro mieć troszeczkę więcej wolnego. Jeszcze montowałam tego vloga, nagrywałam TikToka. Musiałam także posprzątać po ubieraniu choinki, jakoś ten czas tak szybko mi zleciał. E, także trochę mi to wszystko zajęło, ale w sumie cieszę się, że teraz już mam cały pokój ozdobiony, że już jest taki świąteczny klimat. Jutro są Mikołajki, więc będę się starała dla Was nagrywać. A ja teraz mam w planach zrobić wypiek, ale stwierdziłam, że dołączę tą część, jak robię ten wypiek, na jutrzejszego vloga, ponieważ y, jutro też jakby będzie efekt końcowy tego, co zrobię, więc po prostu jutro już wszystko zobaczycie, nie chcę, wiecie, mieszać. A ja już chciałabym się dzisiaj z Wami pożegnać w tym vlogu, mm, ponieważ raczej nic ciekawego się nie wydarzy, a właśnie trochę jestem już taka, wiecie, zmęczona i chcę też sobie chwilę odpocząć wieczorem, także Wy oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję Wam za poświęcony na mnie czas, buziaki. Pa, pa!
Christmas in my heart.